Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejsze wideo będzie dotyczyło stylu, a dokładniej dress code'u. Wiem, że wiele z Was czekało właśnie na tę tematykę, na ten cykl, ale zanim przejdziemy do konkretów, chciałabym jeszcze taki mały disclaimer na początek. Nie łudzę się nawet, że w tym krótkim wideo uda mi się poruszyć wszystkie kwestie dotyczące dress code'u i wyczerpać temat, więc tutaj chciałabym Was po prostu odesłać do literatury fachowej. Myślę, że tam znajdziecie o wiele więcej informacji niż właśnie w takim wideo. Można powiedzieć, że ja w swoim wideo na tym kanale po prostu tylko zajawię temat, omówię oczywiście i pokażę Wam też przykłady konkretnych stylizacji. Natomiast jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, to na pewno lepiej będzie, jeśli zgłębicie ten temat w postaci książki albo artykułu w internecie, których też jest bardzo, bardzo dużo. Zaraz Wam powiem, czym jest dress code, jakie są jego kategorie i podkategorie. I chciałabym podzielić tę tematykę na to, żeby to był po prostu cykl wideo, w których po prostu każde z nich będzie koncentrowało się na jednej podkategorii dress code'u, żeby po prostu można było ją szczegółowo omówić, a w kolejnych dowiecie się o innych. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. I dlaczego tak naprawdę jest według mnie ważne znać zasady dress code'u? Ja myślę, że jestem osobą ostatnią, która trzymałaby się bardzo, bardzo sztywno reguł, jeśli chodzi o stylizację, dobieranie swojego stroju, ale niezwykle ważne dla mnie jest dostosowanie go naprawdę do okazji, bo inaczej ubiorę się wychodząc po prostu gdzieś, nie wiem, do sklepu po bułki, a inaczej do pracy po prostu, czy na jakieś ważne dla mnie okazje, więc o tyle jest to dla mnie istotne, żeby po prostu zawsze prezentować się no po prostu elegancko i z klasą, nie popełniać żadnych gaf, jeśli <laughs> mogę tego uniknąć oczywiście. No i wiadomo, inaczej ubierzemy się do pracy, inaczej ubierzemy się do szkoły, na uczelnię, inaczej po prostu gdy uprawiamy sport, a jeszcze inaczej, gdy mamy czas wolny, gdy spędzamy go w domu czy poza domem, odwiedzamy znajomych. Także o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zaraz opowiem Wam, jakie są rodzaje dress code'u, jakie są cechy szczególne wybranych z nich, bo oczywiście nie będziemy omawiać dzisiaj wszystkich. Postaram się dzisiaj skupić na właśnie tych najniższych szczeblach dress code'u, także zapraszam Was do oglądania. Jeśli chcielibyśmy poznać taką najbardziej ogólną definicję dress code'u, jest to akceptowany sposób ubioru dostosowany do okazji i do specyfiki grupy społecznej. I inny dress code będzie obowiązywał w pracy, inny na co dzień, a jeszcze inny przykładowo podczas oficjalnych ceremonii jak ślub, pogrzeb i tak dalej. I jakkolwiek formalnie to nie brzmi, jestem zwolenniczką tego, żeby znać zasady dress code'u, bo nawet jeśli nie będziemy chcieli się ich trzymać, będziemy chcieli je łamać, to przynajmniej będziemy robić to świadomie.
I teraz pytanie, moi drodzy, jak dress code ma się do mody, skoro poszczególne jego zasady prawie w ogóle albo rzadko się zmieniają? I słuchajcie, może Was tutaj zaskoczę, ale jest jedna część wspólna, mianowicie chodzi o fasony. I pomimo tego, że dress code charakteryzuje się pewną niezmiennością, sztywnymi regułami, ważna jest znajomość mody ze względu właśnie na to, że pewne kroje poszczególnych elementów garderoby zmieniają się na przestrzeni czasu. Jeśli chodzi o rodzaje dress code'u, to możemy je podzielić na takie trzy podstawowe kategorie. Pierwsza z nich to jest dress code formalny i tutaj w ramach formalnego możemy wyróżnić dwie podstawowe podkategorie, jakimi są strój formalny wieczorowy, czyli white tie, inaczej biała mucha, i formalny dzienny. Do omawiania tych strojów jeszcze dojdziemy, myślę, w którymś z odcinków. Mamy też dress code półformalny i tutaj pod półformalnym mamy black tie, czyli mamy czarną muchę. A jeśli chodzi o rodzaje dress code'u nieformalnego, myślę, że te będą miały najczęściej zastosowanie i to na nich głównie będziemy się skupiać w tym cyklu, bo po prostu myślę, że w życiu codziennym najczęściej się z nimi też spotykamy. I tutaj możemy wymienić strój wizytowy na dzień, wizytowy na wieczór, biznesowy, profesjonalny, mamy też country, city, mamy smart casual, mamy business casual, casual i strój sportowy. Jeszcze tylko krótka informacja dla Was, bo dzisiejszy odcinek będzie o tyle wyjątkowy, że postanowiłam, że w tym cyklu zawsze będę omawiać po jednym rodzaju stroju w danej kategorii dress code'u, ale jako że nie ma jednego podejścia w tej kwestii w ramach stroju sportowego, czasami jest on kwalifikowany jako osobna kategoria, podkategoria, a czasami jest on podciągany pod strój typu casual, czyli strój dzienny. Ja raczej jestem zwolenniczką tego, że powinna to być osobna kategoria jako zdecydowanie najniższy szczebel dress code'u, ale w ramach tego, że nie ma po prostu tutaj spójnego podejścia, omówię dzisiaj dla Was te dwa stroje. Zaczynamy. Jeśli chodzi o strój sportowy, z angielskiego nazywany też active, mamy do czynienia po prostu tutaj z najniżej uplasowanym strojem w całej tej gradacji strojów dress code'u. Jest to oczywiście strój nieformalny i oprócz tego, no oczywiście wiadomo, z samej definicji swojej najmniej oficjalnym. Jeśli chodzi o to, na jakie okazje jest on przeznaczony, no to tutaj muszę Was niestety zasmucić. Dla fanek właśnie takich strojów Raczej tylko i wyłącznie hala sportowa, sala gimnastyczna, siłownia, pilates, yoga, cokolwiek. Natomiast ja osobiście nie pojawiałabym się w takim stroju nawet w sklepie po przysłowiowe bułki, aczkolwiek teraz na popularności zdobywa taki styl, który nazywa się athleisure, czyli połączenie stroju sportowego z dziennym i taki można już zobaczyć coraz częściej na co dzień, czyli powiedzmy, nie wiem, mamy leginsy i sneakersy na przykład, które raczej widziałybyśmy na siłowni podczas uprawiania sportu i tak dalej, ale połączone są z jakimiś dziennymi elementami garderoby, czyli na przykład, no nie wiem, ramoneską, albo marynarką nawet, albo no po prostu jakąś kurtką jeansową, cokolwiek, co wiąże się po prostu z stylem takim codziennym. I widzimy go na co dzień na ulicy i to też jest ok. Natomiast no tu musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie tak naprawdę w takim stroju chciałybyśmy się pojawić, bo myślę, że w spodniach dresowych raczej średnio wyglądałoby to jako wyjście do pracy albo na spotkanie z przyjaciółmi może, ale ja bym tutaj była jednak mimo wszystko ostrożna. Natomiast jeśli chodzi o elementy garderoby, które wiążą się właśnie z takim strojem sportowym, no to wiadomo, dresy, jakieś stroje techniczne, leginsy, topy właśnie takie sportowe, buty, sneakersy, trampki, buty trekkingowe albo jakieś takie, wiecie, górskie, wszystko, co kojarzy nam się po prostu ze strojem sportowym. I tutaj zwracałabym dużą też uwagę właśnie na łączenie tych elementów garderoby, bo nawet jeśli będziemy miały powiedzmy na sobie marynarkę albo będziemy chciały iść w kierunku właśnie, nie wiem, garnituru i tak dalej, to w rozumieniu dress code'u, jeśli założymy na siebie jakiś element garderoby typu na przykład sneakersy, on z samej rzeczy swojej istoty ściągnie nam trochę ten nasz cały strój w gradacji stroju właśnie w ramach dress code'u trochę niżej i na pewno nie będzie już bardzo formalny. Proszę bardzo, tutaj mamy przykład stroju sportowego. No myślę, że nikt nie spodziewałby się spotkać mnie w takim stroju na co dzień, na zakupach czy na spotkaniu ze znajomymi, chyba że po prostu umówilibyśmy się gdzieś na uprawianie sportu, na rolki, na rower i tak dalej. Myślę, że nawet nie zdecydowałabym się wyjść w takim stroju po bułki do sklepu, chyba że wracałabym z jakiegoś joggingu i wstąpiła po prostu na szybko do piekarni. Także tak.
Tutaj właśnie mamy jeden z przykładów stroju athleisure, czyli połączenie stylu sportowego z dziennym, takim casualowym, bo mamy marynarkę, mamy t-shirt, który bardzo mocno kojarzy się właśnie z takim stylem codziennym. Ta marynarka też nie jest marynarką taką, wiecie, oficjalną, więc myślę, że spokojnie można by było zaliczyć ją jeszcze do marynarki typu casual, ale mamy też elementy sportowe, czyli na przykład mamy sneakersy, mamy te krótkie spodenki, które kojarzą się tylko i wyłącznie sportowo, mamy baseballówkę i cały strój właśnie w takim stylu athleisure gotowy. Tutaj mamy też taką stylizację w stylu athleisure. Mamy spodnie dresowe, oprócz tego mam bluzę z kapturem, ale na to założyłam też takie elementy zwykłe, codzienne, typu trench, ta torebka listonoszka i zobaczcie, jak to się prezentuje w całości. Jeśli chodzi o strój typu casual, jest to strój inaczej codzienny, weekendowy albo taki strój po prostu bez okazji. Mamy do czynienia tutaj ze strojem nieformalnym oczywiście. Plasuje się on jedno oczko wyżej niż strój sportowy, który przed chwilą omówiliśmy. Jeśli chodzi o okazję, jest to na pewno taki strój, wiecie, bez okazji, weekendowy, wakacyjny, do wyjścia do sklepu po bułki, na miasto, na spotkania towarzyskie, jeśli oczywiście nie jest określony inny rodzaj dress code'u wtedy. Nawet zdarza się, że styl typu casual może być stosowany w pracy, o ile nie obowiązują tam inne reguły dress code'u. Jeśli chodzi o elementy garderoby, z jakimi możemy się spotkać w ramach właśnie tego stroju typu casual, czyli stroju dziennego, są to na pewno ubrania i dodatki, które zapewniają nam komfort, swobodę. I tutaj myślę, że nie ma takich bardzo sztywnych ram, jeśli chodzi o to. Na pewno będą to ubrania jak, nie wiem, t-shirty, swetry, jakieś bawełniane, dzianinowe sukienki, nie wiem, ramoneska, kurtki jeansowe, jeansy, spodnie typu chinosy, różne elementy garderoby naprawdę. Chodzi tutaj głównie o komfort i o takie ogólne wrażenie naszego stroju. Na pewno nie będą to takie elementy garderoby bardzo, bardzo mocno oficjalne. A jeśli chodzi o obuwie, no to tutaj mamy też bardzo dużą dowolność. Mamy trampki, mamy szpilki, mamy balerinki, wszystko tak naprawdę, co przypada nam do gustu, co się nam podoba, ale tak jak już Wam powiedziałam, w ogólnym zestawieniu, ogólne wrażenie całego naszego stroju jest po prostu takie, wiecie, codzienne, mniej formalne. Tutaj pamiętajmy, że strój typu casual nie sprawdzi się też na każdą okazję, mimo że to jest taki strój, wiecie, można by powiedzieć na co dzień.
Czasami nawet jeśli w pracy obowiązuje strój casual, tak bardzo przesiąknięci tym stylem, tym rodzajem stroju, że już na inne okazje też jakby przenosimy ten rodzaj dress code'u, co jest częstym błędem, bo no czasami może być to traktowane jako po prostu brak szacunku, jeśli mamy jakieś oficjalne ceremonie, a ktoś przyszedł, był ubrany no tak jak ubiera się na co dzień, więc tego należałoby unikać. Aczkolwiek jest jeszcze jedna gafa, która związana jest z tym, tak jakby jak ubrać się zupełnie na odwrót. Jeśli jest powiedziane, że powinniśmy ubrać się na co dzień po prostu w stylu casual, a ktoś przyszedłby ubrany z kolei overdressed, można by powiedzieć, czyli zbyt strojnie, no tutaj też mamy kolejne faux pas. Jeden z przykładów stroju typu casual, takiego codziennego, mamy właśnie tutaj zwykły sweter, jeansy, torebka listonoszka, jakieś okrycie, nakrycie głowy. I to by było na tyle. Możemy się tak wybrać na zakupy, na spotkanie, na wyjście do kina, cokolwiek. I myślę, że to jest taki strój wielozadaniowy. Moi drodzy, pamiętajcie, że nasz strój traktowany jest jako całość i mimo, że na przykład tutaj mam spodnie, które mogłyby wydawać się eleganckie, cała reszta jakby ściąga tę stylizację trochę w dół, czyli ramoneska, t-shirt, czyli znowuż mamy tutaj do czynienia ze strojem raczej codziennym, aniżeli eleganckim, jak mogłoby się tutaj wydawać po tych spodniach. Jeśli chodzi o stylizacje casualowe, tutaj dużą rolę grają też materiały, więc na to sobie też zwracajcie uwagę, bo inne materiały będą miały zastosowanie w stylizacjach codziennych, casualowych, a inne z kolei w stylizacjach biznesowych, formalnych. Tak jak na przykład tutaj mamy przykład sukienki, która jest co prawda długa, ale właśnie taka bawełniana, z rozciągliwego materiału elastycznego. Inne materiały będą miały zastosowanie, gdy będziemy myślały o stylizacjach biznesowych. W tej stylizacji zwróćcie uwagę na materiały, bo mamy tutaj spodnie ze sztucznej skóry I tak jak Wam powiedziałam, materiały grają bardzo dużą rolę w dress codzie, bo raczej taki materiał jak sztuczna skóra, skóra nie kojarzy nam się bardzo z lookiem takim biznesowym, formalnym, tylko właśnie raczej z takim codziennym, więc z samego swojego założenia ta stylizacja będzie nam się kojarzyła już z raczej takim codziennym lookiem, aniżeli czymś eleganckim. Ja sama ubieram się tak na co dzień bardzo często, bardzo lubię taki look i czuję się w nim bardzo swobodnie. W dzisiejszym wideo to już jest wszystko. Dajcie mi koniecznie znać, jako że to jest pierwszy odcinek właśnie tego cyklu o dress codzie, chcę uwzględnić Wasze sugestie, Wasze komentarze w przyszłych odcinkach. Także jeśli chcecie więcej albo teorii, albo więcej praktyki, dajcie mi koniecznie znać. Ja to wszystko postaram się właśnie wdrożyć w kolejne odcinki. Ja się już teraz z Wami żegnam. Do następnego. Pa, pa!